Mikołaj znów spróbuje dotrzeć na Kresy. Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych od ponad dziesięciu lat organizuje akcję charytatywną, zbierając produkty spożywcze, zabawki i artykuły papiernicze. Uczniowie szkoły pakują prezenty, które pojadą na Ukrainę.
Od trzynastu lat już kieruję razem ze współpracy z innym, we współpracy z innymi nauczycielami tą akcją. W tym roku udało się wszystko zorganizować jeszcze lepiej niż zwykle i chyba to wynika z takiej sytuacji politycznej. Po prostu oddźwięk wśród Tarnowian był no, niezwykle łaskawy i dzięki temu jesteśmy w stanie zrobić dużo paczek, także one na pewno ucieszą tych, którzy na nie czekają. Mikołaj powędruje taką tradycyjną trasą, to znaczy przez Pnikut, Czyżki do Strzelczysk, a w drugi dzień jest spotkanie z opiekunami cmentarza Orląt Lwowskich, no i zwiedzanie cmentarza Lwowa i powrót do Tarnowa. Mamy nadzieję, że wszystko się odbędzie szczęśliwie.
To już jest tradycją szkoły od kilku lat i jak tutaj widać, z wielkim zaangażowaniem. Akcja właściwie trwa chyba przez dwa miesiące, przygotowania do niej również. I w to jest zaangażowana cała szkoła, bo to nie jest tylko zbieranie darów w centrach handlowych, ale to jest tak jak tu widać właśnie teraz, pakowanie, przygotowywanie. No i myślę, że też szalenie ważna sprawa, rozliczanie tej akcji.
Wolontariusze zbierali produkty w tarnowskich supermarketach. Prezenty kupują także sami.
Nasza szkoła co roku organizuje taką zbiórkę w domu handlowym Zenit i w Maxie. Uczniowie sami zgłaszają się jako wolontariusze i zbieramy po godzinach szkolnych dary. No i ludzie są bardzo hojni, bardzo dużo darów zebraliśmy. Przeważnie takie akcje organizujemy w weekend, ponieważ bardzo wtedy dużo osób robi zakupy i wtedy jest większa szansa na zdobycie darów.
Do tej pory uczniowie wyjeżdżali na Ukrainę, aby osobiście wręczać dzieciom prezenty.
Takie, takie dzieciaczki się strasznie cieszą, dostając takie dary, ponieważ tam jest straszna bieda. Tam taka jedna, takie, taka jedna pani się nawet rozpłakała. No, bardzo wzruszające. Mi się bardzo podobało.
W tym roku ze względu na sytuację polityczną i względy bezpieczeństwa uczniowie nie jadą z darami na Ukrainę.
Po prostu wzięliśmy pod uwagę jednak bezpieczeństwo młodzieży i nie zaryzykujemy właśnie zagrożenia. Także młodzież bardzo żałuje. Oni pytają, dlaczego nie mogą pojechać, no ale niestety mamy nadzieję, że w przyszłym roku to będzie możliwe. Dzisiaj przekażą tylko pozdrowienia w taki sposób, że włączą się w pracę.
Życzymy udanej akcji i mamy nadzieję, że konwój bezpiecznie dotrze na Kresy, a także wróci z powrotem do Polski.